Dzień dobry, dzień dobry, to wasza ukochana ciotka, to są ploteczki u cioteczki. Iga Świątek przyznała, że tegoroczne święta spędzi w Warszawie. Że wiecie, no po takim 11-miesięcznym sezonie, wiecie, po tych wyjazdach, no takim życiu na walizkach, no to bardzo się cieszę, że spędzi 3 tygodnie w jednym miejscu. Właściwie do końca grudnia będzie w Warszawie, no a później co? No zaczynają się pierwsze, proszę cię, turnieje w Australii. Jak Beata w Europie, w Australii, nie w Austrii. Pamiętajcie, żeby nigdy Beaty na wakacje nie brać. A Iga zapytana o to, czego sobie życzy, no to przede wszystkim zdrowia, trochę spokoju i wytchnienia. No cały czas, cały czas się coś dzieje. Także mam nadzieję, dzieciaku, że ty chociaż w te święta odpoczniesz. I słuchajcie, od Igi nie odchodzimy, ponieważ 8 grudnia Maryla Rodowicz miała 80. urodziny. No i wyobraźcie sobie jej zaskoczenie, kiedy otwiera drzwi, a tam Iga Świątek. No daj ta spokój, Maryla absolutnie się nie spodziewała Igi. No także dziewczyny, proszę cię, poplotkowały, porozmawiały, a Iga wręczyła Maryli, proszę cię, taką białą rakietę tenisową. Widzisz, Beata, Iga to się w urodziny, proszę cię, potrafi zachować, nie to co ty, proszę cię, zawsze z pustymi rękoma. No a jeszcze ciekawostka, ponieważ Maryla ma kota, który nie jest jakiś bardzo towarzyski, ale Igę sobie tak, proszę cię, wiecie, upatrzył, że no łasił się, łasił, no nie odstępował na krok. No także Marylko, wszystkiego najlepszego. Uwaga, uwaga, Mela Koteluk poinformowała, proszę cię, swoich fanów, że ona i jej partner zostali rodzicami. Mela urodziła chłopca i malec otrzymał imiona Leo Tadeusz. No Tadek ładne imię, ja znałam takiego jednego Tadka. Ale dawno i nieprawda. No także Melo, Melo, Melu, Melon, Mela i Bartek, no wszystkiego najlepszego dla was i dla waszego maluszka. Słuchajcie, legenda krajowego rocka, zespół Dobra, nie Dobranocka, tylko Kobranocka, słuchajcie, świętuje 40-lecie. No wiecie, proszę cię, list z pola boju, albo to na przykład Beata, kocham cię jak? Nie Islandię, Irlandię! Ja się zawsze zastanawiam, po co ty tu w ogóle siedzisz? No słuchajcie, zespół Kobranocka powstał w 1985 roku w Toruniu, no i słuchajcie, no do dzisiaj elektryzuje scenę. I taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale skład zespołu wielokrotnie się zmieniał, no i w ciągu, proszę cię, tej kariery to tam było 4 Jacków aż. Ciekawe, czy jak był Jacek, to był i placek jakiś. Nie wiem, może się autokarami, proszę cię, takie placki ziemniaczane zatrzymywali. Także kochani, no wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu, no i co, kolejnych 40 lat grania. A na koniec, słuchajcie, pójdziemy w świat mody. No kojarzycie tę taką Met Galę, co to tam, wiecie, w tych Hollywoodach, Nowych Jorkach, czy gdzie to tam łażą, proszę cię, tak się, wiecie, stroją, nie? No to słuchajcie, organizatorzy zdradzili, kto poprowadzi Met Galę 2026. No słuchajcie, musieli wyłożyć pieniążki, bo uwaga, Nicole Kidman, Beyoncé, Anna Wintour, no i słuchajcie, Venus Williams. Gala otworzy taką, wiecie, wiosenną wystawę Costume Art, czyli słuchajcie, no pewnie te takie stroje będą takie obrazowe, może coś z rzeźbą związane, no wiecie, ze sztuką. To będzie taki dialog między ubraniem a ciałem. No mnie to się tak wydaje właśnie, że to będzie te art takie, no to te gwiazdy wszystkie to tak odbiorą. No ja to bym się na taką Monalizę, proszę cię, wystroiła. No co, no jestem, proszę cię, najbardziej warta na tym osiedlu. No ale na tę Met Galę to trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać, no a tymczasem, słuchajcie, święta w przyszłym tygodniu. No to wy siedźcie, a ja wracam do lepienia pierogów. No także takie to były ploteczki u cioteczki, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, pa!